Sami, bo pomogli wielu młodym ludziom, ale od ostatniej niedzieli dzieci jest mniej. Właśnie 5 dni temu proboszcz miejscowej parafii wygłosił z ambony swoją opinię o beczce.
No mówił, że tam jakieś kościoły jakieś krzywe czy coś takiego, że jakieś odłamy chrześcijaństwa.
Aha, i mówił, ale mówił, żeby tam nie chodzić?
Mówi, żeby tam nie chodzić, bo dzieci się tam przekręcą na tą wiarę.
Ksiądz Marian Janus ostrzegł młodzież, że ci, którzy chodzą do beczki, mogą zapomnieć o bierzmowaniu.
Nigdy tu nie był, nie zna nas w ogóle.
Większość rodziców zakazała więc dzieciom przychodzenia na zajęcia do świetlicy.
Pozwoliła. Pozwoliła czy nie?
Część rodzin to są rodziny, które naprawdę znajdują się w bardzo trudnej sytuacji materialnej, wielodzietne, najczęściej mamy wychowujące same swoje dzieci.
Emocje, które towarzyszą prowadzącym beczkę, sięgają zenitu, bo swoimi słowami proboszcz niszczy dzieło ich życia, a o pieniądze z budżetu miasta nie było łatwo, jednak się udało.
Wydatkują to na wynagrodzenia, na wyposażenia, zakup jakiegoś sprzętu niezbędnego, jakichś artykułów pomocy naukowych.
Ta dotacja to rocznie 54 tysiące złotych, połowa tego, ile potrzeba na funkcjonowanie placówki. Drugie tyle to wkład sponsorów. Księdzu zapewne nie podoba się to, że wśród zasilających świetlicę jest Kościół ewangelicko-metodystyczny i Kościół chrześcijański Wieczernik, ale te jedynie kupiły beczce m.in. kosze do gry.
To, co mamy wspólnego z religijnymi tematami, to jest to, że obchodzimy święta.
Miasto kontrolujące świetlicę żadnych nieprawidłowości nie widzi.
Raz, że profesjonalnie towarzystwo jest przygotowane do pracy przede wszystkim z dziećmi, bo to mnie najbardziej interesuje. Znam ten klub, który jedyny na osiedlu niedawno powstał, działa już drugi rok, ze skutkiem radosnym, bo skoro tam dzieci przychodzą.
W Kielcach mówi się o zazdrości księdza, któremu nie udało się podobne dzieło.
A wiadomo pani coś o tym, żeby ksiądz proboszcz z Barwinka prowadził działalność, która byłaby alternatywą dla beczki?
Nie. Na Barwinku dla dzieci trudnych, takich właśnie zaniedbanych, nie było alternatywy.
Nie, nie jest problem świetlicy, jest inny problem, ale to sobie porozmawiamy później, dobrze?
Co więc kieruje księdzem? Próbowaliśmy się z proboszczem umówić i wstępnie się udało.
Msza święta skończy o 18, spotkanie będzie o 19, to może w tym czasie, dobrze? Czyli za 15, 18:45 mniej więcej.
Dobrze, czyli...
Później jednak zmienił zdanie, nie chciał rozmawiać na temat swojego niedzielnego kazania.
Że sprawa jest do rozmowy z zainteresowanymi.
No, ale dlaczego ksiądz nie chce z nami porozmawiać?
Miłego dnia życzę panu, niech zainteresowani się zgłoszą, porozmawiam z nimi.
A wtedy ksiądz z nami porozmawia? Może nam...
Porozmawiam z zainteresowanymi.
Będziemy z nim rozmawiać, zobaczymy, czy nas przyjmie.
Być może więc państwo jakubowscy podczas spotkania dowiedzą się, dlaczego stali się celem ataku z ambony, o ile oczywiście proboszcz Janus znowu nie zmieni zdania.
A jak ksiądz porozmawia...
W sprawie konfliktu ksiądz kontra świetlica środowiskowa są same braki. Brak komentarza proboszcza, brak dzieci w świetlicy beczka i brak zrozumienia podstawowej zasady, że bliźnim należy pomagać, a nie szkodzić. I tylko niesmaku jakoś nie brak. Maciej Warsiński, TVN24, Kielce.